Już wkrótce może nadejść moment, na który wielu emerytów w Polsce czekało od lat. ZUS ogłosił, że od 2026 roku przeliczy emerytury, a to oznacza dla tysięcy seniorów nawet 1800 zł wyrównania i wzrost miesięcznego świadczenia średnio o 210 zł. To nie jest plotka. To oficjalnie podpisana ustawa z sierpnia 2025 roku, która wreszcie ma naprawić niesprawiedliwość tak zwanego błędu czerwcowego. Ale czy każdy emeryt na tym zyska? I co zrobić, żeby nie przegapić tej szansy? O tym wszystkim opowiem Ci za chwilę, dlatego koniecznie oglądaj cały film do końca, bo jeśli zobaczysz tylko połowę albo przewiniesz, nie zrozumiesz, kogo ZUS obejmie przeliczeniem, a kogo niestety pominie. Nazywam się David i dziś mam dla Ciebie naprawdę ważne informacje. Nie tylko obietnice, ale konkretne fakty potwierdzone przez ZUS i nową ustawę. Wiem, że wielu z Was przez lata czuło się pominiętych, gdy w czerwcu przechodziliście na emeryturę i otrzymywaliście świadczenia niższe niż inni. Teraz to się zmienia. ZUS ma obowiązek samodzielnie przeliczyć wszystkie decyzje wydane w czerwcu w latach 2009 do 2019, bez potrzeby składania wniosku, bez biegania po urzędach. To oznacza, że jeśli Twoja emerytura została przyznana właśnie w tym okresie, możesz otrzymać nie tylko wyższą wypłatę, ale i jednorazowe wyrównanie sięgające 1800 zł. Ale uwaga, nie wszyscy znajdą się na tej liście. Czy należysz do tych szczęśliwców? Czy ZUS uwzględni Twoje dokumenty automatycznie, czy może będziesz musiał coś dopilnować sam? W dalszej części filmu dokładnie wyjaśnię, jakie roczniki obejmie przeliczenie i kto konkretnie otrzyma większe pieniądze. I dlatego powtórzę jeszcze raz. Jeśli opuścisz film w połowie, możesz przegapić najważniejszy moment, w którym pokażę, jak sprawdzić, czy Twoje nazwisko znajdzie się na liście osób z przeliczeniem. Nowe przepisy wchodzą w życie 1 stycznia 2026 roku, a pierwsze wyrównania mają trafić na konta seniorów wiosną tego samego roku. ZUS sam zidentyfikuje beneficjentów, wyliczy różnice i, co najważniejsze, nie obniży nikomu świadczenia, nawet jeśli po ponownym obliczeniu kwota wyszłaby niższa. To tak zwana zasada bezpieczeństwa, a więc nikt nie straci, można tylko zyskać. Brzmi dobrze? Tak, ale w tym wszystkim kryje się kilka wyjątków, o których mało kto wie. W kolejnych minutach powiem Ci, kto nie otrzyma wyrównania, mimo że też przeszedł na emeryturę w czerwcu, oraz jakie błędy mogą opóźnić wypłatę pieniędzy. Dlatego nie przewijaj i nie opuszczaj nagrania, bo w dalszej części przedstawię pełną listę roczników oraz konkretne przykłady, jak bardzo wzrosną świadczenia, zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn.
Od 2026 roku system emerytalny w Polsce czeka największa korekta od ponad dekady. ZUS rozpoczął przygotowania do automatycznego przeliczenia świadczeń dla osób, które przeszły na emeryturę w czerwcu w latach 2009 do 2019. To właśnie te roczniki przez lata otrzymywały niższe wypłaty z powodu błędów w sposobie waloryzacji kapitału. Teraz państwo postanowiło to naprawić, a skutki dla wielu emerytów będą naprawdę odczuwalne. Dla niektórych oznacza to wzrost świadczenia nawet o 210 zł miesięcznie, a dla innych jednorazowe wyrównanie sięgające 1800 zł. I choć brzmi to jak dobra wiadomość, pojawia się pytanie, kto konkretnie zyska, kiedy dokładnie trafią pieniądze na konta i czy trzeba cokolwiek robić. Zacznijmy od podstaw. Dlaczego w ogóle powstał problem tzw. czerwcowych emerytur? W 2009 roku ZUS wprowadził nowy sposób waloryzacji kapitału, który miał wyrównać wartość składek na kontach ubezpieczonych. Niestety, w praktyce osoby, które składały wniosek w czerwcu, trafiały w lukę systemową. Ich składki podlegały jedynie waloryzacji rocznej, a nie kwartalnej, co obniżało podstawę do wyliczenia emerytury. W efekcie dwie osoby o tym samym stażu i zarobkach, ale z wnioskiem złożonym w różnych miesiącach, mogły otrzymać świadczenia różniące się nawet o 200 do 300 zł. Przez lata seniorzy walczyli o zmianę przepisów, a Rzecznik Praw Obywatelskich kierował sprawę do Trybunału Konstytucyjnego. Dopiero wyrok z 2021 roku potwierdził, że doszło do nierównego traktowania. Po 4 latach od tamtej decyzji, w sierpniu 2025 roku, rząd przyjął ustawę, która naprawia skutki błędu i nakazuje ZUS-owi ponowne przeliczenie świadczeń. Co ważne, seniorzy nie muszą niczego robić. ZUS sam zidentyfikuje osoby, których decyzje zapadły w czerwcu 2009 do 2019, sam przeliczy wysokość emerytur i sam wyśle decyzję z nowymi kwotami. Dla wielu osób to ogromna ulga. Koniec z wnioskami, kolejkami, formularzami. Wystarczy cierpliwie czekać. Ale nie każdy czerwcowy emeryt zobaczy wzrost. Przepisy wyłączają z przeliczenia osoby, które przeszły na świadczenie po 2019 roku, a także tych, którym ZUS już wcześniej dokonał korekty na podstawie wyroku Trybunału. Nie dotyczy to również świadczeń pomostowych czy nauczycielskich kompensacyjnych. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy jego emerytura zostanie objęta zmianą, najlepiej zalogować się na konto PUE ZUS i sprawdzić datę wydania decyzji. Jeśli widnieje tam czerwiec z lat 2009 do 2019, jest bardzo duża szansa, że ZUS ją przeliczy. Cały proces rozpocznie się 1 stycznia 2026 roku. W styczniu system ZUS automatycznie wyłoni około 100 tysięcy świadczeń.
W lutym przeprowadzone zostanie szczegółowe porównanie nowych i starych wyliczeń. Jeśli wynik okaże się korzystniejszy, nowa kwota zostanie wprowadzona z mocy prawa. W marcu ma rozpocząć się wypłata wyrównań oraz pierwszych podwyższonych emerytur. ZUS ma na to maksymalnie 3 miesiące, więc najpóźniej do końca marca 2026 roku każdy uprawniony senior otrzyma list lub wiadomość w PUE ZUS z nową decyzją. Średnio świadczenia wzrosną o 210 zł brutto miesięcznie. Przykładowo, emerytura w wysokości 3820 zł po przeliczeniu może wynieść 4030 zł, a to daje jednorazowe wyrównanie rzędu 1800 zł za 9 miesięcy. Dla osób o niższych świadczeniach, około 2900 zł, wzrost sięgnie 150 zł miesięcznie i wyrównanie około 1200 zł. Natomiast dla tych, którzy mają wyższe świadczenia, około 5200 zł, podwyżka wyniesie 180 zł, a wyrównanie około 1600 zł. Kto najwięcej zyska? Według danych ZUS będą to głównie kobiety z roczników 1954 do 1959 oraz mężczyźni z lat 1949 do 1952 i 1954. To właśnie wśród nich najczęściej zdarzały się czerwcowe wnioski o emeryturę, bo wiele osób kończyło wówczas rok pracy lub osiągało wymagany staż. W niektórych przypadkach podwyżka może sięgnąć nawet 10% dotychczasowego świadczenia. To realne od 1800 do 2000 zł rocznie więcej. Co ważne, ustawa gwarantuje tzw. zasadę bezpieczeństwa. Oznacza to, że jeśli po przeliczeniu nowa kwota byłaby niższa, ZUS i tak pozostawi dotychczasową wysokość. Nikt więc nie straci. To rozwiązanie ma dać seniorom pewność, że przeliczenie nie niesie żadnego ryzyka finansowego. Wielu emerytów pyta, czy trzeba zapłacić podatek od wyrównania. Tak, ale tylko standardowy, taki sam jak w przypadku zwykłych świadczeń. Wyrównanie zostanie rozliczone w roku wypłaty i automatycznie ujęte w PIT 1/1A. Urząd Skarbowy zastosuje zasadę rozłożenia przychodu, dzięki czemu nadpłata nie spowoduje większego podatku. Nie trzeba więc składać żadnych dodatkowych dokumentów. Kolejne pytanie dotyczy osób, które nadal pracują. Jeśli emeryt z czerwcowego rocznika wciąż jest aktywny zawodowo i odprowadza składki, po zakończeniu przeliczenia może złożyć oddzielny wniosek o ponowne ustalenie wysokości świadczenia. ZUS potwierdza, że te dwa procesy się nie wykluczają. Najpierw nastąpi automatyczna korekta wynikająca z ustawy z 2025 roku, a później, na wniosek, można doliczyć nowe składki. Są też pytania o renty rodzinne. Przepisy mówią jasno, Przeliczenie obejmie również renty po osobach, które miały lub mogły mieć prawo do emerytury przyznanej w czerwcu 2009 do 2019. To znaczy, że wdowy, wdowcy i inni uprawnieni członkowie rodziny także mogą otrzymać podwyżkę, jeśli zmarły był objęty tzw. błędem czerwcowym. ZUS podkreśla, że cała operacja jest zautomatyzowana i bezpieczna. Wykorzystuje dane z systemu KSIZUS, co minimalizuje ryzyko pomyłek. Teoretycznie urząd ma obowiązek zakończyć wszystko w ciągu 3 miesięcy, ale mogą pojawić się drobne opóźnienia w wysyłce papierowych decyzji. Dlatego warto mieć aktywne konto na PUE ZUS. Tam decyzja pojawi się wcześniej. A co z tymi, którzy już odwołali się do sądu lub czekają na rozpatrzenie sprawy? Ustawa przewiduje, że postępowania zostaną zawieszone, a ZUS po uprawomocnieniu decyzji sam dokona przeliczenia. Nie trzeba więc robić niczego dodatkowo. Koszt całej operacji dla budżetu państwa to około 220 milionów złotych, 165 milionów na podwyższenie świadczeń i 55 milionów na wyrównania. Dla porównania, roczne wydatki Funduszu Ubezpieczeń Społecznych przekraczają 350 miliardów złotych, więc to niewielka kwota w skali kraju, ale ogromna ulga dla około 100 tysięcy seniorów. Co mogą zrobić widzowie już teraz? Przede wszystkim upewnić się, że ZUS ma aktualny adres i numer konta, sprawdzić w PUE ZUS datę swojej decyzji i zachować wszystkie dokumenty z lat 2009 do 2019. Warto też śledzić oficjalne komunikaty ZUS, bo w pierwszym kwartale 2026 roku instytucja będzie publikować harmonogram wypłat. Ta zmiana to nie tylko pieniądze, ale także symboliczna sprawiedliwość. Wielu emerytów przez lata czuło się oszukanych, a teraz wreszcie mogą poczuć, że państwo naprawia dawny błąd. Dla niektórych dodatkowe 200 zł miesięcznie to możliwość wykupienia leków, opłacenia rachunków czy po prostu spokojniejszego życia. Dlatego jeśli oglądasz ten film do tego momentu, zostań jeszcze chwilę. W ostatniej części podsumuję, co dokładnie trzeba zapamiętać, żeby nie przegapić żadnego terminu i podpowiem, jak sprawdzić, czy Twoja emerytura zostanie przeliczona w 2026 roku. Nie przerywaj teraz, bo za moment usłyszysz najważniejsze liczby i daty, które zdecydują, kiedy dokładnie pieniądze pojawią się na Twoim koncie.